Witajcie w kolejnej części serii zatytułowanej Język niemiecki dla zaawansowanych. Na Facebooku, w internecie znalazłem bardzo ciekawy i śmieszny zarazem fanpage, którego nazwa to Das musst du gesehen haben. Das musst du gesehen haben. I tam znalazłem bardzo ciekawą grafikę, którą z Wami się teraz dzielę. Widzicie tam Asterixa uciekającego przed słońcem, przed skwarem, przed spiekotą i wypowiadającego następujące zdanie. Wenn mich jemand sucht, bin im Eisfach. Tak? Wenn mich jemand sucht, bin im Eisfach. Co to znaczy? Gdy ktoś mnie szuka, jestem, jestem w zamrażarce. To jest taki, taki upał na dworze, że, że idę się schłodzić. Ok, tę samą myśl, ten, to samo zdanie oczywiście możemy, możemy przetłumaczyć na język polski z użyciem czasu przyszłego. Zdanie to by wyglądało w ten oto sposób, że gdy ktoś mnie będzie szukał, będę w zamrażarce. Oczywiście teraz, gdybyśmy mieli to zdanie z języka polskiego przetłumaczyć na język niemiecki, tak, czyli to zdanie wyrażone czasem przyszłym, to w języku niemieckim nie zastosujemy, broń Panie Boże, ani Futur eins, ani Futur zwei. Nie, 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 żadnego czasu przyszłego. Wykorzystamy tylko i wyłącznie jaki czas? Oczywiście tylko Präsens, bo w ten sposób właśnie tak się tworzy te zdania, tak? Czyli Präsens, czyli czas teraźniejszy. To takie małe przypomnienie. Ok, przy tej wypowiedzi chciałbym się na chwileczkę zatrzymać. W języku, w języku niemieckim mamy dwa podobnie brzmiące i nawet podobnie wyglądają słowa. Są to wenn i wann. Ja to drugie słowo napiszę nad nim. Wann. To jak wanna, ale bez tej ostatniej samogłoski. Tak? Wann. Wann i wenn. Oba te słowa na język polski tłumaczymy jako gdy, kiedy. Ale teraz pytanie, czy te słowa w języku niemieckim są wymienne, są tożsame? Nie, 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 nie. Nie możemy tutaj usunąć tego wenn i wpisać wann. Nie, ponieważ, uwaga, wann to jest przysłówek. Przysłówek, jak wiecie, odpowiada na pytanie jak, gdzie, kiedy. To wann stawiamy tylko i wyłącznie na początku zdań pytających, yy, gdzie pytamy o to, kiedy coś się wydarzyło albo coś się wydarzy. Na przykład, kiedy, kiedy się urodziłeś? Wann bist du geboren? Wann sind Sie geboren? Kiedy się pan, pani urodziła? Tak? Albo na przykład wann kommen die Gäste zu uns? Wann kommen die Gäste zu uns? Kiedy przyjeżdżają do nas goście? Tak? Czyli to słowo występuje oczywiście na początku zdania pytającego. Jest to typowy przysłówek, czyli takie słowo pytające. Natomiast wenn już nie jest przysłówkiem, ale jest, uwaga, jest spójnikiem. A główną rolą spójnika w zdaniu jest oczywiście spajanie dwóch różnych części tego zdania. No oczywiście wenn Stawiamy na początku zdania, oczywiście podrzędnie złożonego, którego charakterystyczną cechą jest co? Jest oczywiście to, że na jego końcu musi znaleźć się czasownik w formie odmiennej, czyli nic innego jak orzeczenie. Dlatego mamy wenn i na końcu tego zdania, tej części tej, tej wypowiedzi, tego zdania podrzędnie złożonego, mamy orzeczenie sucht. Ok, następna część zdania to jest oczywiście zdanie nadrzędne. Ok, czyli w przypadku wann i wenn już wiecie, to ja to traktuję jako tak, takie przypomnienie. No przecież jesteśmy tutaj w serii języka niemieckiego dla zaawansowanych, więc myślę, że nie mówię nowych rzeczy, ale warto sobie pewne rzeczy odświeżyć i poukładać na nowo, tak jak być to powinno. Ok, to jest jedna kwestia. Teraz chciałbym, jeżeli znamy już znaczenie tego zdania w języku polskim, przypomnijmy, jak ono brzmi. Jeżeli, bo to też możemy przetłumaczyć jako jeżeli, tak? To jest ta trzecia e, możliwość tłumaczenia na język polski, bo wann oznacza tylko kiedy, gdy, natomiast wenn możemy przetłumaczyć jako, to też jako spójnik kiedy, gdy albo jeżeli. Czyli jeżeli ktoś mnie szuka, jestem w zamrażarce. Ok, teraz abstrahując od tego zdania, od wyglądu tego zdania, chciałbym przetłumaczyć właśnie to zdanie z języka polskiego na język niemiecki. Oczywiście stosując tą klasyczną gramatykę języka niemieckiego. Ok, czyli na początku mamy jeżeli ktoś mnie szuka, czyli widzimy, że na początku musi pojawić się to wenn. Szukać to jest oczywiście suchen, czyli na końcu tego zdania podrzędnie złożonego musi znaleźć się co? Musi znaleźć się oczywiście orzeczenie, czyli będzie sucht. No i teraz na drugim miejscu tego zdania powinno znaleźć się co? Powinien znaleźć się oczywiście podmiot. A podmiot w tej części zdania, czyli jeżeli ktoś mnie szuka, to gdzie mamy tutaj podmiot? Podmiotem jest oczywiście słowo ktoś, tak? Ktoś. Czyli mamy zdanie wenn jemand i teraz mamy dopełnienie wenn jemand mich sucht, tak? Tu mamy ten początek zdania, wenn jemand mich sucht i potem mamy resztę zdania, czyli zdanie nadrzędne. Jestem w zamrażarce. Musi to zdanie, jak mówiliśmy, zacząć się od orzeczenia, czyli będzie bin. Po bin musimy wstawić oczywiście obowiązkowo zaimek osobowy, czyli będzie bin ich im Eisfach. Zatem całość zdania, tego, jeżeli je tłumaczymy w oparciu o klasyczną gramatykę języka niemieckiego, będzie brzmiało jak? Wenn jemand mich sucht, bin ich im Eisfach. No okej. Teraz ktoś może powiedzieć, ale chwila, chwila, panie kochany. Pan mówi tak, zaznaczył pan w swojej wypowiedzi, że tłumaczymy to zdanie w oparciu o klasyczną gramatykę języka niemieckiego, a tutaj mamy wypowiedź nieco różniącą się od tego, co pan przed chwileczką y, przetłumaczył, tak? Pozwolę sobie tutaj zmazać to wann, żeby nam nie, nie przeszkadzało.
E, no tak, ponieważ na tej grafice, tak, którą się z Wami dzielę, jest zaprezentowany styl, którym też dzielę się z Wami już od samego początku tutaj tej serii języka niemieckiego dla zaawansowanych. Jest to styl tak zwany Umgangssprache. Tak? To nie jest Hochdeutsch, czyli ten wysoki język niemiecki, ten, którego uczycie się w szkole bądź na studiach. Nie, to jest Umgangssprache, czyli język, którymi posługują się Niemcy na co dzień, tak jak my. Jest język oficjalny i taki standardowy i język taki normalny, swobodny, który rządzi się niestety swoimi regułami. Tak, oczywiście w większości przypadków tam rządzą te wszystkie reguły, schematy z klasycznej gramatyki, ale pamiętajcie, że żadnego języka nie możemy zamknąć w jakimś tam pudełeczku i powiedzieć, że aha, to jest tylko i wyłącznie język niemiecki. Nie. Język to jest żywy twór i fajnie, że tak jest, uważam, bo tak to by było strasznie nudno. A tak to przynajmniej są jakieś wyjątki. No jest wesoło tak w ogóle. Um, ok, czyli widzicie, że klasyczna gramatyka pokazuje nam oczywiście to zdanie wenn jemand mich sucht, bin ich im Eisfach jest zdaniem oczywiście <laughs> przetłumaczone w sposób poprawny, ale żaden Niemiec tak nie powie. Tak? Dlaczego? Ponieważ utarły się pewne schematy, pewne wzorce, które niestety różnią się od gramatyki, od tych schematów standardowych, o których mówi gramatyka język, języka niemieckiego. I niestety te po prostu sformułowania z Umgangssprache wypierają, niestety wypierają te wszystkie informacje, które, o których mówi klasyczna gramatyka. To nie znaczy, <laughs> nie bójcie się, że jutro obudzicie się i w ogóle gramatyka języka niemieckiego przestanie w ogóle obowiązywać. Nie, nie, nie. Jak długo będą żyli Niemcy, to tak długo ta gramatyka będzie pielęgnowana przez nich, ale pamiętajcie, że są różne style wypowiadania się, tak? Mamy Hochdeutsch, czyli to jest ten standardowy, uniwersytecki język niemiecki, oraz Umgangssprache, czyli taki język na luzie, którym Niemcy się posługują. Dlatego też ja Wam w tej serii prezentuję właśnie troszeczkę inne spojrzenie na język niemiecki niż to, które do tej pory Wam prezentowałem na swoich wcześniejszych filmach, prezentując tę klasyczną gramatykę języka niemieckiego. Ok, czyli to już wiemy, o co tutaj w tym wszystkim chodzi. E, teraz chciałbym na chwileczkę skupić się nad tą wypowiedzią, bo ona również jest ciekawa. Das musst du gesehen haben. To jest Jak mówiliśmy, oczywiście to ta wypowiedź również pochodzi z Umgangssprache, ale tutaj jest pewien element gramatyczny, który już analizowaliśmy w części trzeciej, tej teoretycznej, i części trzeciej, tej praktycznej, ćwiczeniowej. Mówiliśmy tam o tak zwanym ubocznym znaczeniu czasownika modalnego sollen. Tam gdzieniegdzie jeszcze mówiłem o wollen, tak? O, o tym drugim czasowniku, w połączeniu z Infinitiv Perfekt. Infinitiv Perfekt mamy tu. Gesehen haben, tak? Gesehen haben. I mamy tutaj czasownik modalny müssen. Czyli mamy połączenie czasownika modalnego müssen, odmienionego w czasie teraźniejszym, złączonego z elementem gramatycznym, który się nazywa Infinitiv Perfekt. Czyli jeżeli nie wiecie, co to jest ten Infinitiv Perfekt, zachęcam Was do tego, abyście sięgnęli po trzecią część, tę teoretyczną i praktyczną. Linki do nich znajdziecie w opisie pod spodem. Wiedza ta jest naprawdę ważna. Myślę, że warto to wiedzieć. Tak więc pamiętajcie, że w przypadku sollen czy wollen tłumaczyliśmy to zdanie na język polski z wykorzystaniem czasu przeszłego, tak? Przeszłego. No i to zdanie powinniśmy przetłumaczyć na język polski również z wykorzystaniem czasu przeszłego. Przy czym czasownik müssen, tak, czyli musieć, nie zatraca swojego pierwotnego znaczenia. Ten czasownik ma nadal swoje znaczenie. Pamiętacie, jak w przypadku czasownika wollen czy sollen, one traciły całkowicie swoje pierwotne znaczenie na rzecz całkiem innego, natomiast czasownik müssen zachowuje swoje pierwotne znaczenie. Z tym, że tłumaczymy to na, na czas przeszły w języku polskim. Ok, no to spróbujmy sobie to przetłumaczyć. Das musst du gesehen haben. To jest nic innego jak to musiałeś zobaczyć, to musiałeś widzieć. Tak? Ok. Tak powinniśmy to przetłumaczyć w oparciu o, znowu, klasyczną gramatykę języka niemieckiego. Natomiast to zdanie jest wy, pochodzi wybitnie z Umgangssprache, które tłumaczymy na język polski czasem teraźniejszym. I to zdanie brzmi po prostu: to musisz zobaczyć. Zamiast tego gesehen, zamiast tutaj tego Partizip zwei pochodzącego od czasownika sehen, możemy oczywiście zastosować też lesen, czytać. Na przykład das musst du gelesen haben. To musisz przeczytać. Oczywiście możemy to przetłumaczyć dosłownie. To musisz mieć zobaczone. Tak?
Głupio to brzmi, ale spróbujmy sobie przetłumaczyć, jak to Niemcy, sami Niemcy to rozumieją. Gdybyśmy tutaj to zamienili gesehen na gelesen, tak? Czyli czasownik lesen, czytać, czyli to mu, czyli jak to by było wtedy dosłownie? To musisz mieć przeczytane. Ma to sens? Ma to sens, tak? Okej, oczywiście w tłumaczeniu dosłownym. Natomiast mówię, w oparciu o klasyczną gramatykę języka niemieckiego, <coughs> przepraszam, to zdanie powinniśmy jednak przetłumaczyć na język polski z wykorzystaniem czasu przeszłego. Dlatego pamiętajcie o czymś, co się nazywa kontekst wypowiedzi. Tak, jeżeli na przykład, mm, teraz tak strzelam, na przykład czytacie jakąś książkę detektywistyczną, sensacyjną i mm, znajduje się tam jakiś detektyw, jego pomocnik i tam mają do czynienia z różnymi, mm, nie wiem, różnymi y, materiałami pochodzącymi ze zbrodni, z różnymi dowodami z, z jakiejś sprawy. I na przykład ten pracownik do, czy pomocnik do tego detektywa mówi: słuchaj, szefie, zostawiłem tobie wczoraj na stole wszystkie materiały jakieś tam dowodowe, jakieś tam sprawy. Czy ty to widziałeś? A ten detektyw może powiedzieć: nie, nic takiego nie miało miejsca. Mówi: no jak, no zostawiłem tobie wczoraj na stole wszystkie materiały, ty musiałeś to zobaczyć, ty musiałeś to widzieć. Więc dostrzegacie tutaj cały kontekst tej wypowiedzi. Dlatego też, jeżeli takie zdanie by się pojawiło właśnie w tym szerszym kontekście, właśnie takim, który Wam przed chwileczką tak y, powiedziałem, właściwie z głowy <laughs> strzeliłem, wówczas to zdanie należałoby przetłumaczyć na, yy, na język polski z wykorzystaniem czasu przeszłego. Ok, to tyle z mojej strony. Jeżeli macie jakieś pytania, zostawcie je w komentarzu. No, widzimy się w kolejnej części. To już będzie która? Chyba piąta, tak? <laughs> Dobra, na razie, cześć.